Dacie radę? Ja staram się tak gazety.
Dobra, Waldek, zaczynają.
O! Mm. Halo, odejdź. Dobra, odejdź.
Trzeba w umiejętny sposób taką osobę złapać. W przypadku, kiedy waży sto do stu dwudziestu kilo, to trzeba wykazać się nie lada umiejętnościami, żeby taką osobę w sposób bezpieczny, bo to jest bardzo...
Sorry, sorry, sorry.
Często osoby, które zakłócają porządek publiczny w tramwajach, autobusach, wykorzystują między innymi te poręcze, które normalnym ludziom służ-, służą w trakcie jazdy do podtrzymywania się, żeby się nie przewrócić. Oni to wykorzystują na przykład, żeby przy pomocy rąk się zawiesić, no i wtedy w umiejętny sposób kopać. Dlatego podejmowanie interwencji jest na tyle niebezpieczne.
Dzień dobry, straż miejska, dokumenty proszę. Spadaj. Tak jest. Prowadzaj. Dobra.